Drodzy przyjaciele, nasi parafianie, wszyscy, którzy przychodzicie do naszego dominikańskiego kościoła na Służewie, w ostatnim czasie także tą drogą przez internet, tą samą drogą chcemy dzisiaj do was zapukać, żeby w tym świętym dniu wielkanocnym złożyć wam życzenia świąteczne. Jesteśmy w naszym klasztornym ogrodzie. Wokół nas zaczyna rozwijać się życie. Wokół nas jest obietnica życia. Do innego ogrodu 2000 lat temu przyszli pierwsi uczniowie, pierwsze kobiety, żeby namaścić ciało Chrystusa 3 dni temu złożone w grobie. I kiedy stanęli przed tym grobem, okazało się, że grób jest pusty. Nie ma go tutaj.
Nie było Jezusa, ponieważ Jezus zmartwychwstał i zmartwychwstały Pan nosi w sobie nową obecność Boga i przychodzi do nas. Nie było Go tam, ponieważ przychodzi teraz do każdego z nas, do naszych serc, do naszych domów i chce tam zagościć właśnie, żebyśmy mogli doświadczyć mocy Jego zmartwychwstania. I tego wam właśnie życzymy, żeby to spotkanie ze zmartwychwstałym Panem, żebyście uwierzyli, że On przychodzi do was bezpośrednio, osobiście, że zna was po imieniu i chce z wami spożyć posiłek. A po drugie, życzymy wam tego, żeby to spotkanie ze zmartwychwstałym Panem przemieniło wasze serca i wasze rodziny, żeby ten cały trud, który jest związany właśnie i z kwarantanną, i z izolacją, i z pewną niepewnością co do naszej sytuacji, żeby on w tym spotkaniu ze zmartwychwstałym Panem, z tym życiem i światłem naprawdę opadł. Żebyście byli pełni pokoju, ponieważ wiemy, że Pan jest blisko.
Ponieważ On do was dzisiaj przychodzi, dlatego przyjmijcie Go i świętujcie. Bardzo ważne, żeby to było świętowanie. Dlatego trzeba wyciągnąć najlepszy obrus, położyć go na stole, przygotować najlepszy posiłek, nawet skromny, ale najlepszy. Może coś słodkiego, może mazurek, może jakieś inne ciasto, dobra herbata. Posłuchajcie dobrej muzyki, świętujcie. Ważne, żeby to był czas świętowania z Panem, który zmartwychwstał i jest pośród nas obecny.
I wiemy, że drugi dzień świąt to tradycyjnie jest śmigus dyngus. Ja słyszałem o takiej tradycji, że ludowej tradycji, że na wioskach był taki zwyczaj, że tego dnia śmigus dyngus panny na wydaniu, która była najbardziej ochlapana i polana wodą, była najbardziej, okazało się, że to był znak, że jest najbardziej lubiana i że ma największą szansę, żeby wyjść w tym roku za mąż. Tego wam życzymy, żebyście sowicie oblewali się wodą, ale dlatego, żeby pokazać, że jesteście naprawdę lubiani przez siebie. Życzymy wam tego i wszystkiego dobrego na święta.
Alleluja.
Alleluja!
Proboszcz najbardziej obraz.